Hej, to Jula. Mm, chcę wam powiedzieć, właśnie, jak słyszycie jakieś huki, to to jest remont u góry. Tak jest co kilka dni. Nie wiem, czy wy to słyszycie w ogóle. No to wezmę sobie laptop. No to mam pytanie dotyczące breyerów i schleich. Ja mam wygięte uszy. Uszy. O, o, no. Mm, więc do breyera jest takie coś, bo na Araba chyba się nie zdecyduję. Um, na, nie wiem, jak to się czyta, ale ja mówię sobie tak. Olearis Iris Diamond? Jakiś Olearis Iris Diamond. Ja. Więc możecie sobie wyszukać taki, to jest taki siwek. Boże, jak tu wiercą, głowa mi nie sadzi właśnie. Dlatego się tak łapię. No, sorry, zatkam się. A do schleichy takie coś, bo, nie, bo będę kupowała też schleiche, więc mam pytanie. Czy, czy ten, no przestań. Czy właśnie, co mam kupić? Też dotyczące schleiche. Chciałam kupić zestaw z jakimś koniem. No ale nie wiem. Więc to pytanie, więc co mam kupić ze schleichy? Co mam kupić z breyerów? Tylko z breyerów nie chcę różne takie niedokładnie malowane, ja chcę dokładnie malowane. Takie pocieniowane. Ma być taka fajna pozycja, ma być prosta pozycja. Jest taki koń Rawe, się pisze przez V. Ym, I właśnie um, on jest taki prosty, ale ja bym chciała takiego bardziej kusującego. Ym, ni to kusujący, ni to galopujący, ni to stepujący. Po prostu. No dobra. Ym, no to właśnie nie wiem, czy zbierać kolektę. Jak ktoś ma kolektę, to proszę napisać w komentarzach, yy, jaka jest collecta. Bo nie wiem, czy zbierać kolektę. Mam taką kwadratową twarz. Kątną. <laughs> Jestem. Ym, I czy... Czekajcie. I czy dobrze mnie słychać? Bo raczej widzieć to mnie dobrze.
Tak, widzicie mnie dobrze. No widzicie dobrze, bo to jest taki wskaźnik, czy ktoś nagrywał z kamery internetowej. Ja mam taką w laptopie tutaj. Uuu, mój palec. No, więc to pytania um, dotyczące breyerów. No w sumie też kolekcji, ale nie, na, nie napisałam yy, w opisie. Znaczy nie w opisie, to ja gadam. W tytule nie napisałam, nie napisałam collecta. Ale tutaj wiecie, że pytam się też o kolektę. Bo nie wiem, czy zbierać kolektę, nie wiem, czy, czy warto. No nie wiem. Jak macie, jak macie jakieś dobre kolekty, zdjęcia, to przyślijcie, bo ja wiem, że kolekty są też ładne. Prawie takie jak bre, y, breyer. No bre, w sumie breyer, bo y, kolekty są trochę, tylko tak pyciusieńko chyba, bo nie wiem, ale chyba są pyciusieńko, um, to, to, tak. Ym, takie są trochę wyższe od schleiszy, bo tak słyszałam. No, tak słyszałam, ale nie wiem, czy to prawda jest. Tak chcę patrzeć na kamerę, ale tu na komputer się patrzę, więc... No to te pytania już nie przedłużam, nie zanudzam. Yy, nie wiem, czy ktoś w ogóle to będzie oglądał, ale myślę, że ktoś będzie. Yy, co mnie boli. Już nie mogę dużo, dużo gadać. Gadać. <laughs> Co mnie boli. Yy, no dobra. Nie wiem. No, tam odpowiadajcie w komentarzach. Kiedyś zaprowadzę coś takiego, może jeszcze dzisiaj. Zapytaj Jim. Nie wiem. No dobra, więc możecie już pisać w komentarzach pytania dotyczące, nie wiem, mnie, czy, czy innych takich. Ale nie mnie taki, nie mnie. Możecie pytania różne zadawać na różny temat, tylko nie konie i w ogóle. Jezu, ja się zabiję przez ten remont. No dobra, no to nie, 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 nie przedłużam. No, pytanie. W sumie te trzy pytania w pigułkę. No, tak to odpowiadajcie w komentarzach, no a gdzie indziej? No może jak na jakiejś poczcie, no Jezu, no ja już kończę. No to, mm, no. Tak.